Siemaneczko z tej strony Maciej, witam Was we wtorek, 7 czerwca. Mamy około godziny 16. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować Kłada CF Moto 520. Ktoś może zapytać, dlaczego nagrywam ten materiał. Jeżeli chodzi o jakieś opinie, recenzje, prezentacje, to po prostu ich nie ma. Być może ten materiał się komuś przyda przy wyborze Kłada w przyszłości. Może ktoś będzie chciał takiego Kłada właśnie zakupić. To wydaje mi się, że mój materiał może być pomocny. Odnośnie marki CF Moto, co to za marka? Bo zapytacie, nie będę wijał w bawełnę, jest to marka chińska. Typowy Chińczyk z ugruntowaną pozycją na rynku, można powiedzieć, bo tych pojazdów sprzedaje się naprawdę bardzo wiele. Firma CF Moto produkuje kłady oraz inne pojazdy, bo też są bagi, motocykle i itd i oni produkują już od 1989 roku także już, także już mają po prostu jakby wprawę mają już jakąś historię i naprawdę e, marka CF Moto już jest taką marką która liczy się naprawdę z topowymi markami jeżeli tutaj mówimy o okładach. bo nie wiem jak tam z motocyklami widzę że tam zaczęli produkcję motocykli tak samo zaczęli produkcję Większych kładów jest to model 520, czyli najbardziej popularny, najbardziej sprzedawalny model, jaki ta firma produkuje. I właśnie ten model chciałbym Wam przedstawić. Jest to model dokładnie CF Force 520 wersja long. Wersja long znaczy, że jest po prostu wersją dłuższą, bo jeżeli chodzi o długość wersji krótkiej, tak zwanego shorta, jest to długość około 2 metrów i 10 cm Tutaj mamy e, 2 metry i 30 cm. Naprawdę jest to dość spory kład. Powiem Wam szczerze, że tutaj na taką lawetę typową samochodową to ciężko jest zmieścić dwa na długości. Od czego zaczniemy? Może warto zacząć od, e, moim zdaniem, dobrego silnika, który po prostu się spisuje. Nie ma on jakichś większych wad. Jest to silnik o pojemności 500 cm jest to model 520 jest to już bardziej nowocześniejszy silnik względem poprzedniego modelu, bo już jest to jednostka na wtrysku która jest naprawdę bardzo żwawa jeżeli tutaj Wam chodzi o porównanie do zwykłej 500 no to tutaj dużo bardziej odczuwa się tą moc na początku jest ten kład bardziej zrywniejszy jak widzicie względem starej 500 nie macie tutaj jakby rozrusznika ręcznego, startera ręcznego na tak zwaną linkę. I silnik dysponuje mocą około 40 koni mechanicznych w wersji odblokowanej, bo jest to wersja odblokowana. Jeżeli chodzi o koła, o opony, no to z przodu macie Rozmiar 25x8x12, z tyłu jest 25x10x12, czyli, tak jak powiedziałem, te opony z przodu są troszkę węższe. Jak widzicie, mamy hamulce tarczowe z przodu. Fabrycznie CF Moto wyposaża kłady w wyciągarkę przednią, która, powiem Wam, się spisuje w terenie. Nic się z tym nie dzieje, fajnie one są umiejscowione. Tak samo w 500, tak samo w 520. Już jest nowoczesne oświetlenie. Nie wiem, czy to jest LEDowe. Tak, część jest świateł LEDowych, także naprawdę już w podstawowej, w podstawowej wersji świeci to całkiem przyzwoicie. Jak widzicie, kłada też mamy doposażonego z LED-bara w wersji Slim. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć jaki to jest model, to Wam dokładnie nie powiem, bo kupowaliśmy to z internetu z Francji. Założyliśmy też kufer Shada, handbary wychodziły seryjnie, jak dobrze e, pamiętam, tylny kufer marki, nie wiem, Sika chyba, taki podstawowy powiem Wam, że jeden z tańszych, ale jest bardzo fajny, bo tutaj zmieścicie dwa kaski. Niektóre e, fajnie wyglądające kufry z oparciami tutaj pod ręce, e, fajnie mają wygodne tutaj e, uchwyty, e, podparcie pod ramiona, ale już jest strasznie ograniczone miejsce, jeżeli chodzi tutaj o, o miejsce w kufrze. Tutaj mamy ten kufer podstawowy, jest on naprawdę bardzo pojemny. Przejdźmy sobie tutaj może do pozycji kierowcy i pokażę Wam co tutaj się znajduje. Oczywiście kluczyk. Tu macie też wyświetlacz. Powiem Wam, że on czasem lubi żyć swoim życiem, na nim znajdziecie informacje na temat stanu paliwa po lewej stronie. Tutaj wyświetla Wam się temperatura płynu chłodniczego tutaj macie przebieg kłada i macie też tutaj e, między innymi godzinę no i prędkość pokazywaną w kilometrach oraz u góry kontrolki które sygnalizują wam w jakim położeniu jest po prostu tutaj e, przekładnia po prawej stronie macie kontrolkę od e, od wspomagania kierownicy tutaj mamy wejście zapalniczki oraz założyliśmy sobie Wyświetlacz napięcia wraz z wejściem podwójnym USB. Eee, oraz jeżeli chodzi tutaj o wyświetlacz, to wrócimy do, do tych funkcji, które miałem przed chwilą Wam pokazać. Już prawie mi to wypadło z głowy. Klikając, możecie zobaczyć przebieg dzienny, który możecie sobie wyzerować. Tutaj macie prędkość obrotową silnika. Tutaj macie godziny. Jakby to powiedzieć motogodziny pracy silnika. Napięcie na akumulatorze. Tutaj jest stopień podświetlenia wyświetlacza. Tutaj może przejdę do jakichś takich małych minusów. Minusem jest na pewno to, że ten prześwit tego kłada nie jest wcale jakiś wysoki. Prześwit wynosi około 25 cm, także jest niewiele. Minusem też może być przednie jakby wspomaganie kierownicy które jest naprawdę bardzo pomocne szkoda, że nie ma one po prostu jakby trybów pracy, czyli przy wyższych prędkościach moim zdaniem ten układ kierowniczy powinien się usztywnić bo jest to naprawdę bardzo delikatne wystarczy lekki ruch kierownicą i lekko się skręca nawet przy wysokich prędkościach także trzeba uważać, bo ten układ jest bardzo czuły Powinno się to troszkę bardziej usztywiać moim zdaniem. Jeżeli chodzi tutaj o serwisowanie kłada, bo będą jakieś tam pytania, serwisowanie nie jest tam drogie, kład nie sprawia jakichś większych, yy, większych kosztów, większych problemów, większych wydatków, po prostu wiadomo, trzeba zmieniać te oleje w przednim moście, w tylnym moście, w silniku, pilnować temperatury, silnika. Oraz na pasku to prawda my nie mamy wyświetlacza temperatury tutaj w komorze paska. Dużo osób zakłada, jest to też bardzo fajnie i po, fajne i pomocne narzędzie, które pozwoli nam nie przegrzeć tego paska. Wiadomo, wszystko się zużywa, wszystko trzeba serwisować. Kład na ogół nie ma bolączek, jesteśmy bardzo zadowoleni, jeżeli tutaj chodzi o, o podsumowanie. Naprawdę polecam, mimo że jest to właśnie typowo marka chińska. Jest to marka naprawdę bardzo sprawdzona. Nie wiem, czy nie są to najbardziej popularne też kłady w Polsce, najchętniej kupowane. Jest tu odpowiedni stosunek ceny do jakości. W chwili obecnej te kłady dość mocno podrożały. Jeszcze powiem tutaj o cenie. Cena takiego modelu wyposażona. W wspomaganie kierownicy to około 40 tysięcy brutto. Myślę, że za 35-36 tysięcy złotych po rabacie takie okłada wyhaczycie, jeżeli chodzi o, o rynek maszyn wtórnych, no to yy, będzie to koszt około 25 tysięcy za używkę, w takim normalnym po prostu stanie. Chyba to wszystko co mógłbym powiedzieć odnośnie tego układu. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będzie e, pokazana też prezentacja starszego modelu. Będzie porównanie dwóch kładów. Będzie troszkę o wspomaganiu. Będzie też e, kilka słów o homologacji. Także też powstanie jakaś tam seria właśnie składów, e, na którą Was. Gorąco zapraszam. Także subskrybujcie kanał, obserwujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.